Co straszyłeś chłopaków, że twój stary nasze adresy zna?
Znam twój adres, Elu, i masz wjazd, policja wjeżdża na twoją chatę i przetrzepią ją.
Tak? To jeba, jebać ciebie i całą rodzinkę, was kurwy sprzedajne frajerów.
Prze... <laughs> Przytrzepią cię.
Jebać was kurwy do ryja.
I, ja, I powiem ci tyle, nie jesteś gitem, jesteś ciotą jebaną.
Możesz mi opierdolić, zobacz jak ty masz łeb koślawy, jak w sklepie cwelu i ta twoja rura jebana mi kapcia wyjebał na zęby.
Jesteś gitem.
Kurwisko wszystko zgubiło.
Um.
Powie, powiedz staremu, żeby nam opierdolił kija, że jestem z Tomasza Mazowieckiego z chemiku.
Czekałem na ciebie w Gdyni na peronie, nie przyjechałeś, jesteś ciotą.
Ale jak ty czekałeś na mnie w Gdyni na peronie, jak ty jesteś w Anglii, ty jebany ćpunie, zostaw te kurwa pieniądze.
Na peronie piątym przyleciałem specjalnie, kurwo jebana.
Przyleciałeś specjalnie na kutasie twojego ojca, frajera, badejarza, ślimora z tomaszowskiej kobry, kurwa cwela.
Ten, ku, ten kunakiet, ile ty masz?
Wypierdalaj pedale policyjny.
Ile ty masz I Q? Kurwa, się cieszysz, jakbyś był,
Chłopie, straszyłeś
Policyjny pedale.
jakbyś był jakiś niepeł-, upośledzony człowieku.
chłopaków, że twój stary jest psem. Się do tego przyznaję, że twój stary jest psem. Nie, nie dość, że syn, stara kurwa i frajer, to jeszcze ojciec policjant, a matka już nawet nie chce wiedzieć, ale pewnie też kurwisko, bo po rodzinie nic nie ginie. Więc zamknij pizdę, ty stara kurwo jebana.
Kurwa ma.
Opierdol mi lachę twoim ojcu, ojczulkiem, kurwa, śmieciem.
User left your channel.
Tomaszowska kobra, wąż, ślimor, cwel, winniczek, kurwa, Ławkowicz.
Dawaj na solówę, czekam na szkieletona.
User left your channel.
Mam cię pierdolnąć na jebany?
I się zaczyna.
Dawaj.
Mam cię pierdolnąć na jebany, no to poczekaj. Tylko muszę zor...
Dan.
Twoja cała gildia możecie mi opierdolić lachę. Jesteście bandą gorszych kurwa pekerów nie widziałem. Nawet Ilupek jest lepszy od was, kurwy z hajs, z Blackbirda. Jesteście bandą nieogarów. Chłopie, robiłeś defa kowalskim księciem bez potów i sto trzydzieści R P stał na froncie, co dostał wave'a kulę i się wypierdolił.
Pierdolę. Siwale.
Robili defa na dezercie na tej pierwszej drabince, chłopie. Nawet nie mogli go zabić.
No ale, ale rozjebali cię, chłopaki, w dziesięciu.
To mnie rozjebał. Poczekaj, pierdolę cię najebany, poczekaj.
Dawaj, dawaj.
Poczekaj, klik, klik of hero.
Tylko nie wołaj kolegów, nie swój honor, Sfelu.
Się dobrali, kurwa.
Kicker hero.
Clicker Heroes.
Co?
Basco, patrz. Stawiam dziesięć kakoinów, bierz teraz całego swojego T S-a, którego masz, nie? Staję na, na środku pustyni na Ang i mnie walicie w pizdę. Jak padnę, to ci daję dziesięć K T C.
Ale ja nie potrzebuję nikogo, ja ci mogę solo zajebać.
Ale ziomek, ciebie zabił kurwa Malamore, gruba ulana świnia z Nigerii, o
Chodź na szkielety.
Hey, wake up.
czym ty gadasz?
Chodź, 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 chodź.
Chcesz?
Kto?
No kepatuga.
Kiedy?
No, no twoja stara lachę struga.
Kiedy mnie zajebał, idioto.
Ty ćpunie, biegłem sobie na bołta.
Kurwa, miałeś jakiś udar, masz niedowład rąk, że ta kurwa grasz jak pizda?
Ale ziomek, biegłem sobie na bołta na razie, miałem pięćdziesiąt i Red Skulla, nie wiem.
Weź kurwa, miałeś hara sprzedać. Sprzedaj go w chuj.
A czemu wypadliście wszyscy na Blue Lega?
Bo specjalnie się daliśmy zabić.
A, podłożyliście się specjalnie.
Tak, żebyście rysy powbijali.
Aha, to a ktoś, przecież wszyscy mieliście skórę, ty przygłupie jebany.
No, <laughs> bo kurwa masz to jest kurwa z, z oczami, no bo nikt tam skula nie miał.
No ziomek, jak wy żeście walili wave'y w górę bez to jak skóra?
Jak mogliśmy... Ej, ty idioto jebany, jak mogliśmy mieć skulę, jak ty kurwa masz red skula, ty kurwa idioto jebany.
Ale kurwo jebana, tą grubą świnię to cię zabiła trzy razy biliście w pedale.
Ja pierdolę, ty masz takie urojenia, gościu.
Ziomki bili fryca na skula, człowieku frytu Fulmana i oni pierdolą.
O kurwa. Ja już nie wiem, czy ty jesteś zawsze na czarno, czy ty tak masz po prostu. Nie wiem, kurwa.
Kurwo, żeby... Nie, nie wiem, kto cię zruchał, ale chyba listonosz byłby lepszy, kurwa.
No. No.
Pierdolony ćpunie, Red Skulla chciałeś być, a wy wszyscy skule mieliście i Red Skule, ty kurwa, tęsko jebana.
User was moved to your channel.
A jak chcesz dokładny adres, to ci mogę podać ze szczegółami. Tylko nie rób, nie rób z mordy dupy, tylko weź tego starego, pierdolonego badajarza, starego ślimora kreta, kurwa, wikliczka boje.
Ale ja znam twój adres. Ale dzisiaj wjeżdżają ci na chatę. Ale oni ci dzisiaj wjadą na chatę.
Ale no to przecież chłopie, mi to mogą opie... Wiesz, gdzie oni mogą wjechać? Na moją faję.
Ale zobaczysz.
No to dobrze, no to jebać cię, będziesz jechany, kurwo, że straszysz ludzi policją, ty pierdolony frajer.
Mogę ci nawet powiedzieć, o której godzinie wjadą. Ale ja cię nie straszę, ja cię informuję.
No to, no, a, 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 czym, a czym się różni informa- że mnie informujesz, czy mnie nie straszysz?
No właśnie się róż mocno.
No ozna- oznajmiasz mi, że twój stary jest kretem jebanym osiedlowym, tak?
Tak, oznajmiam, dokładnie. Oznajmiam ci, że będziesz miał rewizję.
Rewizję? Ty będziesz miał rewizję dupy, jak cię będą ruchać chłopaki, kurwa.
Tak.
Wszystko idzie w światy, psie jebany.
No.
No, no i mi możesz opierdolić, ty i twój staruszek.
Będziesz się mógł nazywać gitem.
A w ogóle jak twój stary może przyjechać na rewizję, jak to ślepy kret jest, nic nie widzi? Nie dość, że kuter noga, pierdolony nogi nie ma, ledwo co chodzi, to jeszcze ledwo zipie, kurwa, i nie widzi, nie?
Dawaj pedale na szkielet, ty kurwa.
A ty, a ty mnie, chłopie, straszysz starym na emeryturze, bo on czterdzieści lat temu był w Ormo, pierdolony ormowy, tak była komuna, tak?
Ty jesteś pizdą jebaną. W Gdyni czekałem, podałeś godzinę, byłem na godzinę na peronie piątym, czekałem, kurwo, nie przyjechałeś.
Ale jak?
Czekam na szkieletach, dwadzieścia minut, nie przyszedłeś.
Ale to ty straszysz?
Jesteś dziwką jebaną.
Ale to, ale to ty z tej Anglii się teleportowałeś na ten peron w Gdyni?
Chłopie, samoloty są.
Samoloty i ty żeś samolotem, ty żeś odrzutowy zapierdalał, przez pół godziny byłeś na peronie.
Tak, poleciałem, żeby się najebać. Byłem na peronie piątym, Gdynia Główna.
No, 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 no czym ty leciałeś? F szesnaście? Że ty w piętnaście minut z Anglii byłeś na peronie w Gdyni?
Jak w piętnaście minut? Pisaliśmy o północy, miałeś być o piątej
Tomek, pisałem do ciebie o
Co tu się dzieje?
rano.
dziewiętnastej, a ty mi o dwudziestej pisałeś, że czekasz w Gdyni na peronie, ty kurwo.
User left your channel.
Gościu, zabukowałem sobie lot, pojechałem na lotnisko i byłem.
User joined your channel.
Ale wiesz, co ty sobie zabukowałeś? Zabukowałeś sobie to, że twój własny ojciec, jak przychodzi z roboty, od razu wyjmuje knagę i ci aplikuje w dupsko.
Mój ojciec cię dojebie dzisiaj. Będą ci przeszukiwać dom cały.
No i co?
No nie wiem.
No, no jebać was, kurwy policyjne. Z frajerami trzeba krótko.
No właśnie.
No. Na chuj jeszcze naciskasz winda.
To co, przyjdziesz czy nie?
No czekam, czekam na twojego ślepego kreta. Niech weźmie wsparcie, niech weźmie wsparcie tych inwalidów pierdolonych o laskach. Jak wypierdolę bułę, to padną wszyscy. Echa, słyszę E.
Ja nie wiem kim, ja nie
User joined your joined
Boże, co wy
wiem co ty jesteś.
your channel.
pierdolicie, guys? <laughs> To jest kurwa koniec świata.
Czyli co, ty mi ty mówisz, że dzwoniłeś do tatusia ślepego kreta, tak? I twój tata powiedział, że antyterroryści przyjadą w eskorcie twojego starego kreta, tak? Zbadać mi dom. To, po, to powiedz tatusiowi, że będę im rozpierdalał butelki na głowę i będę im skakał po łbie. Ziomek, ty co ty mi wysyłasz?
No to zobaczymy.
Ty mi, ty mi wysyłasz antyterrorystów, chłopie, ty mi wysyłasz dom opieki społecznej dla starych dziadków, kurwa, bidul jakiś, chłopie.
User in your channel timed out.
Stare ślepe krety niewidome, kurwa, siedemdziesięcioletnie ty pedale. Ja? Wariaty, ty psie, wariaty. Z tyłu i z
Żółwik Ninja siwy?
Jesteś chuj nie wariat, chuj nie git, kurwo.
przodu lekarza wariaty, gwiazdka. Co ty pierdolisz, tłum?
Zwykły kurwa osiedlowy chłopaczek. Na, na liścia.
Chłopie, jak ja jestem osiedlowy chłopaczek, to ty jesteś pierdolona, jebana, osiedlowa szmata, rura, kurwa i dziwka.
Na liścia jesteś. Cześć. Jak ty kurwo wyglądasz? Weź spójrz kurwa na siebie.
Ale jak ty kurwa wyglądasz, chłopie? Straszę ludźmi policją, ty kondonie zajebany.
Ja bym cię najebał na chłopie, dwie sekundy bym cię najebał.
Ale przecież ziomek dostałbyś kopa na cycę i byś kurwa padł jak pet, chłopie. Co ty mi pierdolisz, pedale?
No to dawaj, ustawimy się, gdzie chcesz.
Zajebał się gorzał tę kurwę jebaną, chłopie, będzie mnie kurwisko straszyło policją, frajer.
Katowice pod Spodkiem.
Ja pierdolę.
Jak wyjeżdżasz do miasta, to na drugim rondzie w lewo i będę stał, kurwa.
Jebana bita pała. Jeba cię, kurwo. No to dobrze, to będzie stało. To niech ci stara zwali konia, kurwa, tego zaropiałego grzyba. Kurwa, okna potwór, bo mnie wkurwił, jebany frajer, będzie mnie policją straszył.
Nikt cię nie straszy, człowieku, tylko cię informujemy.
No to ja cię informuję, że jak twój stary do mnie przyjedzie, naprawdę, co nie? To powiedz tacie, że nie zapuka dwa razy i wiesz co zrobię? Od...
Ale nikt nie będzie kukał, to będzie wjazd, chłopie.
To, no, wie, no to wiesz jaki będzie wjazd? Że otwieram drzwi i walę twojego starego od razu, kurwa, na tytę. Będzie taki wjazd, że się posypią ci antyterroryści jak klocki Lego po, po klatce schodowej. I jeszcze na nich nasram, frajerów, dziadków starych o lasce.
A wiesz, że policjant to jest urzędnik państwowy i nie możesz go na naruszyć.
No, chuj wam w dupę, kurwy państwowe, cwele.
No i wtedy pójdziesz, pójdziesz siedzieć wtedy.
No, jebać. Za cwela można i siedzieć za frajera, pójdę siedzieć w sprawie.
A w więzieniu nie ma Tibi. W więzieniu nie ma Tibi.
A ty będziesz kurwo goniony po osiedlu, kanałami, frajerze, jak pomidor.
I co wtedy?
Pomidor twój brat, ty kurwo.
User joined your channel.
Skończysz jak twoja stara dziwko. Będę cię kopał.
No to, to ci przysięgam, jeżeli...
Pamiętaj, gdzie pracuję.
Ale no to ci powiedziałem, jak przyjedzie twój tatuś, rozpierdala mu michę trzydzieści sekund.
User left your channel.
A powiedz tatusiowi, że jak naprawdę chce, to niech weźmie tą całą drużynę kurwa pierścienia i walimy się na Fame M M A.
User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel.
No fame M M A, jak ty nie masz fejmu, człowieku.
Ja, wal, ja walczę, ja walczę bez coacha, trzy rundy po dwie minuty walczę sam. Twój tatuś bierze całą kurwa, całą gangsterkę tych osiedlowych żuli, cweli i policjantów w stanie spoczynku, dobrze? Dziadków.
Żółwi.
Dobra, nie ma sprawy.
Ninja, tak?
Tak.
Czekaj, dzwonię do Wojtka Goli, zaraz.
Gdzie dzwonisz?
Dzwonię do Wojtka Goli, bo to mój kolega.
No dobra. No powiedz Wojtkowi Goli, że mi też może opierdolić lachę, może dostać w cymbał, frajer.
User was moved to your channel.
Jak chce. Ale mnie wkurwił, aż się cały spociłem, chłopie. To szmata jebana.
Nie dlatego, że się wkurwiłeś, tylko dlatego, że jesteś ulaną, ulaną pizdą.
Ale no to kurwo, no to...
Śmieciu ty.
A czemu nie przyjedzie z tatusiem?
Ja? Ja chcę z tobą ustawić jeden na jeden.
Tak.
Ale ty się boisz.
Ale nie, no to ja chcę, ja chcę twojego tatusia posadzić na chuja, a, a ciebie będę walił po piździe,
User joined your channel.
Ale ty się boisz, człowieku.
kurwa. No to, no to przyjedź, ty dziwko.
Boisz? Ty jesteś na pół liścia. Harcerzu jebany.
No to ci przysięgam, że jak przyjedziesz z tatą i twój tata jest policjantem, to będziesz kurwo tak zruchany u mnie w mieście, że nie będziesz mógł chodzić, rozumiesz? Jesteś jebanym kurwa pedałem. Robisz z siebie ofiarę losu, cwela. Dziecko z bidula, ty kurwo, ty mówisz, że ty masz dziewczynę, związek. Rura jebana z Roxy się kurwi, szmata. Dzieci jakieś kurwa z bidula, kurwa, na es em esy wysyłacie, na nie pomagam. Zamknij pizdę, ty nie ogarze.
Nie pomagam. Hmm.
Ziomek mówi, że antyterroryści będą z jego tatą wjeżdżali. Dziadki kurwa o balkonikach, ty frajery. No co kurwa nic nie mówisz?
Bo ekspię.
Ekspisz. Dzwoń do starego, starego osiedla Tomaszowski chuj.
Dwa levele up.
Dzwoń do Ślimora, żółwia jebanego ninja.
Dzwoniłem już, mówiłem ci.
Będzie rewizja, siwy.
Będzie rewizja?
Tak.
To czemu zawsze jak dzwonisz do tatusia, to my tego nie słyszymy?
Bo ja nie mam mida na, na tylko wciskam.
No, bo st- stary tatuś nie, do, nie dość, że ślepy, to jeszcze głuchy kret jebany, kurwa. Musi mieć aparaturę podłączoną, kurwa, do dupy, frajer.
Uff.
Ja ci mówię, twój tatuś, stary policjant na emeryturze, bierze dwudziestu dziadków o balkoniku, nie dość, nie dość, że krety ślepe, jebane, głuche.
Boisz się wyjść na solo, jesteś dziwką. Dobra, czekałem w linii na peronie piątym, nie przyjechałeś. No to oferuję ci solówę w Tibii i też nie przychodzisz.
Ale słuchaj, ale słuchaj, słuchaj, słuchaj.
No jesteś kurwą jebaną.
Ale słuchaj, nie dość, że twój tatuś, jebany ślepy kret, ślimor, Tomaszowska boja, pes,
Mój tatuś cię dojebie dzisiaj, z rewizja ci wyjebią drzwi. Czaisz?
co mi zrobią?
Jak nie będzie pukania. Nie będzie pukania. Wjazd na chatę jest.
Jak wjazd? Wjazd na chatę będzie ostry?
User joined
Tak.
No to przysięgam, że jak będzie wjazd na chatę, to otwieram drzwi i od razu twój stary dostaje pizdę na głowę.
your channel.
Ale ty mojego starego nie rozznasz, kurwo jebana.
Wiesz, jak, wiesz jaki będzie wjazd? Od razu będzie, od razu będzie ewakuacja, tam możecie medewac wzywać, bo od razu będzie takie pierdolnięcie i ewakuacja od razu. I jeszcze Sisi na was naiszczy, wy kurwy.
Ja od razu.
Dawaj tego kreta osiedlowego, Tomaszowską boję, Winniczka, Ślimora, Ławkowicza, Peta.
User disconnected from
Oto, że jesteś
To ty
your channel.
kurwą.
Aha.
Jesteś psem. Dasz tatusia na chwilę do mikrofonu? Nie będę go wyzywał, powiem mu tylko parę słów grzecznościowych.
To daj twojego i pogadają nasi, nasi starzy ze sobą, co?
Ale, ale słuchaj, mój, mój tata ma zasady i z takimi kurwami i kondonami to nie będzie gadał pękniętymi. Byś musiał dobrze zapłacić.
Ale mój stary sprawdzi w systemie, za co twój stary siedział, jesteś pe- jest pedofilem.
Ale w jakim systemie? Jak twój stary to ma system w dupie, jak go kurwa dziadek rucha. Chłopie, weź ty się ogarnij.
Mam ci screena wysłać pedale, ty głupi?
User disconnected from your channel.
No dawaj, no.
Za próbę gwałtu na czterolatce siedział.
Na, na gwałty na czterolatce. To co on na tej czterolatce pompki robił? Czy co?
To się zapytaj swojego starego maciarza, ja nie wiem, co będzie robić.
Ty to, ty to, ty to pierwsze zapytaj kurwa ojca, czy ty w ogóle chodziłeś do podstawówki albo do przedszkola. Ty pierdolony kunie.
Nie, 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 nie.
No, no to jak nie chodziłeś, to niech ci stary z dupy gringle zje, kurwa, i haluksy potem.
Jebać szkołę.
No, twój stary ma cztery fuchy. Policjant na emeryturze, lotnik, kurwa, leśnik, kurwa, chłopie grzybiarz i jeszcze cweli rura jebana.
A mój stary cię dojebie dzisiaj.